Szukasz butów narciarskich? Możesz je kupić w SkiWebShop, jednak musisz wiedzieć, jakiego rozmiaru potrzebujesz. Nasz film pomoże Ci w prawidłowy sposób zmierzyć stopę i dzięki temu kupić odpowiedni rozmiar butów. Zacznijmy od zmierzenia stopy, zarówno długości, jak i szerokości. Umieść stopę na samym początku centymetra, a piętę przyciśnij do podłogi, wtedy będzie ona jeszcze trochę dłuższa.
Uitoefent, want
Sprawdź, do ilu centymetrów sięga. U mnie jest to 25,5 cm i to jest mój Mondo Point.
Mondo Point.
Teraz już wiem, że rozmiar buta narciarskiego to 25,5 cm, co mogę też odnaleźć na pudełku. Na pudełku widnieje również inny rozmiar, określany jako długość. Ten musimy też zmierzyć.
In de breedte
Teraz musimy zmierzyć jej szerokość. Postaw stopę na centymetrze.
een beetje erop, zodat
Przyciśnij stopę do podłogi. Moja stopa ma szerokość 10 cm. 10 cm. Zobaczymy, jaki rozmiar jest na pudełku. Obok Mondo Point widnieje również szerokość.
zie je hier staan leest millimeter 100 mm, 102. Je hebt nog verschillende
Moja szerokość stopy to dokładnie 10 cm.
oftewel 100 mm.
Więc to jest mój rozmiar buta narciarskiego.